Dofinansowano przez Instytut Rozwoju Języka Polskiego ze środków Ministra Edukacji Narodowej. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, witam pana serdecznie i cieszę się, że możemy się spotkać.
Ja również. Jest mi niezmiernie miło. Proszę Państwa, przedstawiam Państwu Agnieszkę Mikulec, która pracuje w Uzbekistanie, w Taszkencie. Jest nauczycielem uniwersyteckim na Uniwersytecie Ekonomicznym skierowanym przez NAWE. Ma tam ze studentami lektorat języka polskiego oraz pracuje w Stowarzyszeniu Świetlica Polska. Jest tutaj skierowana przez ORPEG, proszę Państwa.
Wszystko się zgadza.
Pani Agnieszko, przejdźmy do rozmowy. Jak długo już Pani jest w Uzbekistanie?
W Uzbekistanie jestem 8 lat, teraz będzie to 9. Przyjechałam tutaj po 2 latach pracy w Mołdawii wcześniej, gdzie pracowałam tylko dla Stowarzyszenia Polonijnego.
Aha. I proszę, tak będę troszeczkę jeszcze dopytywał. No 8 lat, 9. rok to już spory okres czasu. Przypuszczam, że skoro Pani nie chce stamtąd wyjechać, to znaczy, że czuje się tam Pani dobrze.
Tak, czuję się bardzo dobrze. No, na to wpływa wiele czynników. Jednym z nich jest pogoda. Na 360 dni, 300 dni w roku jest słońce, więc witamina D. <laughs> Poza tym jest zdrowe jedzenie, na co zwracam uwagę, bo jestem taka bardzo ekologiczna w tym aspekcie, ale również wschód. Myślę, że jak wspominałam już nie raz w różnych wywiadach i spotkaniach, że mam gdzieś w sobie chyba gen wschodu, dlatego że moja babcia była Bułgarką. Pamiętam, jak opowiadała mi, że raz kąpała się w Morzu Azowskim, raz w Morzu Czarnym i gdzieś ten wschód chyba we mnie tkwi, dlatego tak lubię, dobrze się tutaj czuję i lubię tych ludzi. No pomimo różnych uwarunkowań, wiadomo, ekonomicznych na przykład, tak? Uzbekistan nie jest bogatym krajem, niemniej jednak są tu ludzie otwarci, gościnni i to jest ten jeden z plusów też bycia tutaj i pozostawania tak długo.
A proszę mi przybliżyć, jak wygląda praca na uniwersytecie ze studentami, ilu ich tam jest, czy oni chętnie przychodzą na lektorat języka polskiego?
Tak, właśnie dzisiaj wróciłam, może tak podzielę się taką anegdotką. <laughs> Uczeń mnie dzisiaj zapytał, a jak jest miłość po polsku? Więc narysowałam serce, napisałam miłość, ale mówię, chyba chodzi ci o to, bo generalnie posługuję się z nimi językiem angielskim, bo starsze pokolenie zna jeszcze rosyjski, natomiast młodsze już w Uzbekistanie bardziej po angielsku mówi.
Ja mówię, chyba chodzi ci o to słowo I love you, tak? Kocham cię. Tak, tak. No i ja napisałam oczywiście na tablicy to słowo, no i on, kocham cię, i mówi mi po polsku, kocham cię, teacher. <laughs> No więc to taka anegdotka z dzisiaj. Natomiast oni chętnie przychodzą na zajęcia, między innymi dlatego, że ten język polski jest dla nich takim troszkę egzotycznym. Poza tym zdarza się także w różnych przedsięwzięciach, które proponuje ambasada w Taszkencie, ci studenci mogą brać udział, ale takim najbardziej chyba motywującym czynnikiem jest to, że mogą, no wiadomo, w ograniczonym zakresie uczestniczyć w szkole letniej, którą finansuje NAWA. Natomiast muszę jeszcze tutaj podkreślić rolę LOT-u, bo w tym roku został uruchomiony po raz pierwszy w historii lot bezpośredni Warszawa-Taszkent i właśnie LOT też zafundował studentom bilet, jeden bilet zafundował LOT, drugi ambasada, Ministerstwo Spraw Zagranicznych, że mogli przyjechać na ten kurs letni, bo ten kurs letni jest bezpłatny, natomiast studenci muszą zapewnić sobie podróż, no a na to nie stać studentów, gdzie średnie zarobki ludzi tutaj to jest 300-400 dolarów, a bilet lotniczy kosztuje około 800 1000 dolarów. Więc to jestem wdzięczna za taką współpracę też i tego, że aha, i ci studenci już po miesiącu nauki na szkole letniej już mnie pytają, a można w przyszłym roku?
No tak.
Więc to też jest niezwykłe, że zachłysnęli się polskością. Bardzo mi się podobał Lublin, bo akurat tam byli na tym kursie. No to tak cieszy to nauczycielskie polskie serce.
A jak wygląda praca w tym Stowarzyszeniu Świetlica Polska?
We wrześniu zapisuje się około 160 uczniów, osób i teraz powiem, to jest taka rozpiętość od 10 do 80 lat, więc mamy <laughs> tych grup 10. Staramy się, żeby jak najbardziej intensywnie pracowały grupy młodzieży, która wybiera się później na studia do Polski. Pomagamy też repatriantom czy osobom, które chcą uzyskać kartę Polaka, uczęszczają na te zajęcia. Te zajęcia są popołudniami, no bo oczywiście uczniowie przychodzą po szkole, dorośli przychodzą po pracy i to są zajęcia, jak ja mówię, to nie jest szkoła językowa. Uczymy się języka polskiego, ale jednocześnie włączamy elementy, to jest naturalne, elementy historii, kultury, nauki polskiej i staram się pokazać Polskę taką niezakurzoną historią, tak? Tylko bardziej właśnie w sposób nowoczesny, bo takim państwem przecież jesteśmy, rozwijającym się na wysokim poziomie w Europie. W związku z tym tak to robimy i też staram się, żeby zajęcia plus projekty, które realizuję, często we współpracy z ambasadą i konsulatem w Taszkencie, były efektywne, efektowne, a przede wszystkim angażujące. Tak, żeby to nie było, że uczniowie przychodzą i słyszą jakiś wykład, ale żeby oni sami działali, no bo wiadomo, ten walor poznawczy wtedy zdecydowanie bardziej wychodzi.
A proszę tak dopytam jeszcze, proszę mi powiedzieć, bo wspomniała tu Pani, że przychodzą również babcie na kurs języka polskiego. Jak wygląda współpraca z nimi, z tymi babciami?
Są to starsze osoby, niezwykle aktywne, które często występują w wielu, wielu projektach. To nie są takie babcie w chusteczkę okutane, tylko panie, które potrafią coś upiec, przygotować, potrafią nawet przy mojej pomocy zrobić filmik na konkurs. No, różnego rodzaju konkursy tam wymyślamy i projekty. A poza tym ta grupa właśnie tych najstarszych pań, bo właściwie mam panie same w tej grupie, jest to poziom najbardziej zaawansowany. One się już uczą wiele lat, mają też swoje rodziny w Polsce, swoje dzieci na przykład, no i w związku z tym taką motywacją dla nich, bo ja chcę rozmawiać z moją wnuczką po polsku, tak, z moim wnukiem. Więc tak to wygląda. I zawsze chętne do pomocy, często przynoszące jakieś ciasto, owoce, jest jakaś okazja ku temu i świętujemy.
A to młodsze pokolenie czy chętnie uczy się języka polskiego?
Tak, bardzo chętnie, dlatego że ich celem jest wyjazd do Polski na studia. Dzięki różnym programom, między innymi też właśnie programowi generała Andersa NAWA.
A czy dużo już, nazwijmy to tak, pani absolwentów z tej szkoły w tej świetlicy polskiej wyjechało już do Polski?
Trudno mi jest określić, bo nie mam jakichś szacunków dokładnych, ale myślę, że na przestrzeni tylu lat to może być około 60 osób, no może i więcej. Ale to jest dobre pytanie, które Pan mi zadał, bo ono jakby pozwoli mi na to, że odgrzebię stare dzienniki, starą dokumentację i sobie właśnie może zrobię taką statystykę, bo to ważne przecież.
I ma pani z nimi kontakt?
Tak, mam kontakt, czasami też wygrywają jakieś konkursy, bo na przykład dostaję informację, że Ministerstwo Spraw Zagranicznych niedawno, 2 lata temu chyba ogłosiło konkurs. No i napisałam do dziewczyny, mówię, czy nie chciałabyś, bo tam był tekst do napisania o swoich przodkach. Czy nie chciałabyś spróbować o swojej babci, o której mi tak często z czułością opowiadałaś? I napisała ten tekst, ja jej pomogłam jeszcze troszeczkę przeredagować, no i okazało się, że zdobyła główną nagrodę właśnie ufundowaną przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych, bo ta praca o babci miała właśnie takie te niezwykłe akcenty, o których Pan też mówi, nie tylko takie poznawcze, ale też właśnie wpływające na emocje.
Tak, jak to babcia gdzieś tam szeptała cichutko, żeby ktoś za oknem nie usłyszał Ojcze nasz, tak? Kiedy jej mówiła, że jest z Polski, ale nie może mówić publicznie, że jest Polką, tak? No bo wiadomo, czasy Związku Radzieckiego. Więc takie elementy ona przemyciła i to powstało takie piękne opowiadanie.
A co oni najczęściej w Polsce studiują, może pani mi powiedzieć? I czy Polska tym młodym ludziom, którzy wyjeżdżają, podoba się?
Oj, tak, bardzo. Myślę, że przekrój jest bardzo ogromny. Ostatnio nawet chłopiec zdecydował się, chociaż próbowałam go troszkę odwieść, pomimo że sama ukończyłam filologię polską, on zdecydował się, że będzie studiował na Uniwersytecie w Toruniu filologię polską. Ja mówiłam, może spróbuj coś takiego, co przyniesie ci później w efekcie jakąś tam szansę na pracę i tak dalej. No, zdecydował tak. To jest jego decyzja, być może zmieni kierunek, być może coś zrozumie, być może to rzeczywiście jest jego droga. Ja jestem tego typu nauczycielem, ale też człowiekiem. Nie narzucam innym swojego zdania, nie ukierunkuję, to znaczy mogę podpowiedzieć, jestem właśnie kimś, kto stoi z boku i pokazuje taka, taka droga, ale wybór należy do ciebie. No i wtedy człowiek czuje się swobodny w tym wyborze.
A może pani wie, czy oni po skończeniu studiów zostają w Polsce, czy wracają do Taszkientu?
Chyba tylko znam jeden przykład dziewczyny, która wróciła po liceum, bo nawet jeszcze do liceum też wyjeżdżają, a generalnie wszyscy zostają w Polsce. I to jest właśnie, to jest to koło, które zakreśla historia, tak? Czyli ludzie, którzy z różnych względów się tutaj pojawili, no bo wiadomo, że mamy i przymusowe były, prawda, wysiedlenia, to już nie będę tutaj tego tematu tak tam bardziej rozwijać. I właśnie ich dzieci wracają do ojczyzny swoich przodków, tak? I mogą być tym takim potencjałem. Z tego też, co wiem, że oni naprawdę zdobywają stypendia naukowe, uczestniczą w różnych projektach, zakładają swoje firmy. To cieszy człowieka, kiedy słyszy, że tam rozwinął swoje talenty i służy Polsce. No może ja tak teraz to górnolotnie powiem, ale bycie dobrym biznesmenem to też służba przecież w Polsce, tak?
Co pani powiedziałaby polskim nauczycielom uczących na emigracji? Takie krótkie przesłanie, czego by im pani życzyła?
Myślę, że życzyłabym im wiele energii, takiego otwarcia się. Ja myślę, że większość osób, zakładam, że wszyscy wyjeżdżający do pracy Mają szeroko otwarte oczy i poszerzone horyzonty, bo to pozwala im na to, żeby spotkać się z inną kulturą, z historią, czyli tak naprawdę oni dają od siebie i tego im życzę, żeby dawali od siebie tę energię, ale jednocześnie ta energia wraca, tak? Poprzez ludzi, poprzez wydarzenia, poprzez to, że jak bardzo my poznajemy dany kraj. My już nie jesteśmy turystami, którzy przyjadą, pofotkają, dowiedzą się kilku informacji o jakichś tam zabytkach i uwarunkowaniach historyczno-kulturowych. My żyjemy, wsiąkamy w ten świat, no i dzięki temu też zyskujemy bardzo dużo.
Chciałbym bardzo Pani podziękować, Pani Agnieszko, za bardzo interesującą rozmowę.
Bardzo dziękuję, Panie Mirosławie.
Proszę Państwa, z Panią Agnieszką Mikulec, pracującą w Uzbekistanie, w Taszkencie, rozmawiał Mirosław Szczęśniak. Dofinansowano przez Instytut Rozwoju Języka Polskiego ze środków Ministra Edukacji Narodowej.